Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z podsumowaniem miesiąca. E, mimo że zaczął się wie, zie, wie, rzeź, wrzesień, znaczy w tamtym miesiącu był wrzesień i zaczął się również rok szkolny, e, nie miałam zbytnio nadziei na wiele książek, a udało mi się przeczytać w tym miesiącu książek osiem, więc wydaje mi się, że to jest naprawdę całkiem dobra liczba, jak dla mnie. Mm, więc tak, przeczytałam w tym miesiącu, przesłuchałam tak, dwie, dwa audiobooki, przeczytałam również jeden komiks, a reszta to są normalne <laughs> książki. I tak już chyba tym pozytywnym akcentem możemy zaczynać, więc już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Na sam początek lecimy sobie z komiksem i jest to Klub Smutnych Duchów dwa. Byłam w Empiku, stwierdziłam, dobra, kupuję, ponieważ wtedy akurat była premiera trójki i stwierdziłam, że nie chcę być jakoś bardzo w plecy, dlatego kupiłam sobie dwójkę. Nie będę opowiadała fabuły, ponieważ to jest bezpośrednia kontynuacja, tylko no tutaj już mamy więcej postaci, takich duchów. <laughs> Mamy po prostu więcej tutaj smutnych duchów, ale wydaje mi się, że ten tom jest troszeczkę słabszy niż tom pierwszy. Wydaje mi się, że tutaj akcja mimo wszystko, no wiem, że mimo wszystko, że to są komiksy, to akcja jest troszeczkę szybsza i troszeczkę jakby za szybsza też. Troszeczkę mocno mi przeszkadza fakt, że po prostu wydarzenia w tym komiksie dzieją się po wydarzeniach, jakby dzień po wydarzeniach z pierwszego komiksu. I po prostu ja mam takie, że rozumiem, że człowiek może bardzo szybko przychodzić takie zmia- zmiany w nastrojach, ale tutaj dla mnie akurat to było troszeczkę za szybkie. Mimo to, no przyjemnie to się czytało i no i to są takie komfortowe na razie. To są po prostu komfortowe książki, komfortowe komiksy i no były, to jest bardzo dobre, chyba trzy dwadzieścia pięć dałam temu, więc ogólnie jest spoko, też jakby nie odradzam, jeśli lubicie pierwszy tom. Teraz słuchajcie, wy chyba jak zobaczycie, co ja przeczytałam, to wy chyba nie uwierzycie. To wy chyba nie uwierzycie, naprawdę. Przeczytałam Złego Króla od Holly Black. Wy pamiętacie, jak ja długo cisnęłam tą książkę? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że pamiętacie, bo ja ją tak długo czytałam. Ja ją jeszcze czytałam, jak jechałam na warszawskie targi książki. I jeszcze wcześniej. Ale we wrześniu stwierdziłam, bo byłam w większej połowie, byłam chyba gdzieś około, o tutaj. Tutaj jest jakby, no, końcówka. To stwierdziłam, dobra, <laughs> wezmę to i może w końcu przeczytam. I przeczytałam. I słuchajcie, no, To jest okej. <laughs> Ale jeszcze zanim przejdziemy do mojej głębszej opinii, chciałabym Wam opowiedzieć o fabule pierwszego tomu, bo to też jest bezpoś- bezpośrednio kontynuacja. W pierwszym tomie poznajmy Jude, y, która y, jest śmiertelniczką w świecie elfów, a nasz świat elfów polega na tym, że no, mamy elfów, którzy mają najróżniejsze, mają takie jakby połączenie ze zwierzętami, że niektórzy na przykład mają rogi, niektórzy ogony, jakichś lwów, skrzydła, skrzydła motylów, ale najważniejsze jest to, że są te elfy nieśmiertelne, że nigdy nie umrą ze starości, a no nasza Jude z pewnego powodu y, znajduje się tam, a ten powód jest taki, że pewien Madok y, paręnaście lat wcześniej zamordował ich matkę i zabrał je właśnie do tego świata, ją i jej siostrę bliźniaczkę Taryn. I Jude musi jakby <laughs> próbuje przetrwać w tym świecie i próbuje pokazać, że nie jest po prostu już, nie chce się dawać bez przerwy, wiecie, popychaniu, czy wyzywaniu lub takim naprawdę nieprzyjemnym e, żartom. I też mamy tutaj również Cardana. E, no to tak, to jest fabuła pierwszego tomu. O drugim powiem tak. No, przed, na pewno, na pewno. Po prostu ta pierwsza połowa, ona była bardzo mocno nudna. Naprawdę była nudna, znaczy bardzo. Po prostu była trochę nudnawa i jakoś mnie to zbytnio nie zachęcało. Druga połowa jest o wiele lepsza. I plot twist, który tam się wydarzył, jeszcze nie mówię o tym końcowym, ale na tym takim e, bliżej końca. Ło. <laughs> Powiem serio, niezły plot twist i zakończenie. Nienawidzę Cardana od teraz. E, Cardan, idź się leczyć. Nie. <laughs> Ale no, no tak, to jest ogólnie moje jedyne, co mogę powiedzieć o tej książce, ale właśnie no kurde, szkoda, że czytałam ją tak długo. Mam nadzieję, że już Królową Niczego będę po prostu czytała sobie, przeczytam no i ją na raz. Mimo tak i tak się cieszę, że to przeczytałam, no bo męczyłam to długo. I nie wiem, czy ja mam wam to polecać, czy nie, bo I don't know. Ale jeśli lubicie po prostu pierwszy tom, to wydaje mi się, że ten też nie <laughs> będzie najgorszy. Teraz przeczytałam coś, co w niedawnym czasie Zuza Zaksiążkowana bardzo to polecała, w ogóle pozdrawiam Cię, Zuzi. Wiem, że tego nie oglądasz, ale i tak. Dom nad Błękitnym Morzem T J'a Kluna. I ogólnie chciałabym Wam jeszcze coś powiedzieć, patrzcie. To nie ma dużych liter. To ma całkiem małe litery, trochę takie jak wattpadowe książki. A wiecie, że ja zwyczaj, zazwyczaj nie czytam książek z takim tekstem ale wattpadowym, znaczy takim clue wattpadowym, ale to przeczytałam i to nawet przeczytałam nawet w całkiem dobrym czasie, więc jestem z siebie jeszcze bardziej dumna. I na sam początek o <laughs> Na sam początek o opisie. Mamy tutaj naszego głównego bohatera, Lunisa Barkera, który wy-, y, pracuje w Wydziale Nadzoru Magii Magicznych Nieletnich, czyli jego głównym zadaniem jest to, że on po prostu jeździ po sierocińcach lub tak, chyba po sierocińcach właśnie, y, z dzieciami, którzy, które mają magiczne moce i sprawdza po prostu, czy ten sierociniec się nadaje dla tych dzieci, czy te dzieci tam dobrze mają wszystko i tak dalej. I pewnego razu dostaje on wezwanie, że musi pojechać na miesiąc do pewnego sierocińca, który ma dzieci trochę takie bardziej specyficzne, specy-, to jest złe słowo, takie po prostu też magiczne, ale pod trochę innym względem, ponieważ są to dzieci, wiecie, jest tutaj dziecko diabła, jest, jest córka krasnoludów, jest nimfa leśna i po prostu takie magie, magia na zaawansowanym poziomie i on tam jedzie i się dzieją rzeczy. Ta książka była naprawdę bardzo dobra, bardzo przyjemna, bardzo, bardzo fajna, ale bez przesady. Po prostu była przyjemną rozrywką. E, przede wszystkim je, pier-, tutaj mam dwie rzeczy, które uwielbiam w tej książce, czyli to, że po prostu ona pokazuje, że nigdy nie wolno oceniać człowieka, dziecka czy kogokolwiek po tym, jak wygląda, czy ma jakąś chorobę, czy nie wiem, ma dodatko-, ma jakieś skrzydło, czy rogi, że nie wolno po tym oceniać, że to i tak jest dziecko i tak jak się mówi, nie wolno oceniać książki po okładce, to po prostu jest idealne określenie dla tych dzieci. Były też one rzeczami, <laughs> były też one osobami i po prostu rzeczą w tej książce, dzięki której najwięcej się uśmiechałam i no te dzieci jakby, jak coś te dzieci mówiły, to mi się zawsze to podobało i się zawsze uśmiechałam. Też mm, miałam, o, tak? <laughs> Nie, w sumie powiedziałam wszystko, co miałam, takich rzeczy, które mi się najbardziej podobały w tej książce. Yy, właśnie no, powiem wam, że ja bym się waha-, znaczy wahała. Może, jeśli by były jakieś fajne czasy szkolne, może kiedyś by to wleciało na lekturę. Chociaż <laughs> nie wiem, czy ja bym to chciała, żeby wleciało na lekturę z tym tekstem, ale po prostu ta książka daje piękny przekaz, taki, że jak wam mówiłam, nieważne, czy masz jakąś chorobę, czy wyrosło ci dodatkowe skrzydło, czy cokolwiek, po prostu jesteś człowiekiem i też to, to, że jesteś inny, nie oznacza, że masz być gorszy, że ludzie cię mogą poniżać. Piękne, e, mimo to reszta jakoś fabuły Nie siadło mi aż tak bardzo. Tam ogólnie sam wątek romantyczny był taki okej, ale jakby to nie było dla mnie nic, nic większego po prostu. Mimo to, no polecam Wam tą książkę przede wszystkim, żeby po prostu zobaczyć ten przekaz, bo wydaje mi się, że on jest bardzo silny, bardzo piękny i no najlepsze tutaj były po prostu te dzieci. Fajnie by było zobaczyć kiedyś od D J-a Kluna taką, takie, bo tam chyba było siedem dzieci, takich siedem nowelek i wiecie, i każda nowelka z perspektywy innego dziecka. To by było naprawdę piękne. Teraz przeczytałam, <laughs> przeczytałam w tym miesiącu lekturę szkolną. Wow! Yy, ale na szczęście to była kró- króciutka, więc ją bardzo szybciutko przeczytałam. Stary człowiek i morze. Ech. Wiecie co, ja wam nie będę opowiadała o fabule, bo fabuła jest tak, tak prosta i tak krótka, że nawet mówiąc szczerze, nie chce mi się tego opisywać. Ja to oceniam chyba na dwie gwiazdki. Yy, ogólnie to tak, sama historia strasznie prosta. Troszeczkę nie podobał mi się ten styl pisania, był on trochę taki, no nie taki, jaki ja czytam na co dzień, bo wiem, że niektórym może się on spodobać, ale no on po prostu nie jest mój i <laughs> no i w sumie tyle. Jakby, no jak to czytałam i czytałam to po prostu bez większych emocji. Jak to skończyłam, miałam takie, hmm, w sumie fajnie było przeżyć tą historię i ją przeczytać, ale, ale szybko o niej zapomnę i tak będzie, jak za, na, bo jutro piszę sprawdzian, więc od razu po napisaniu sprawdzianu najprawdopodobniej szybko zapomnę o tej lekturze. Nie miała ona też jakichś, wiecie, głębszych opisów czy coś takiego, była ona trochę taka nudnawa. <laughs> I no to jest lektura, więc no nie wszystkie lektury są fajne, niektóre są, ale ta akurat się do nich nie zalicza. Teraz coś, co przesłuchałam sobie w audio, znaczy trochę słuchałam, trochę czytałam, ale ale się cieszę, że w końcu się za to zabrałam. Ale się cieszę, bo nie miałam co czytać i tak patrzę i tak, dobra, biorę i ale się cieszę. Cudawianki. Ale się cieszę, że to przeczytałam. Słuchajcie, ja to kupiłam jeszcze na krakowskich rok temu. Ale no jak wam już mówiłam, jest to na pewno o wiele lepsze niż tom pierwszy, ale na sam początek o fabule pierwszego tomu. Mamy Malinę Koźlak, która jest w sumie już chyba młodą dorosłą i ona mieszka w domu, ale to nie jest normalny dom, ponieważ mieszka w domu pełnym czarownic, ona sama jest czarownicą. W ogóle mamy tutaj właśnie historię koźlaczek, które są właśnie czarownicami trochę zwariowanymi, ale też takimi, wiecie, bardzo rodzinnymi, bardzo zabawnymi. Jest to wielka rodzina yy, z wielką ilością ciotek, babci, babć i po prostu wszystkich osób, jakie mogą po prostu być i przeżywamy tutaj ich historię i one są naprawdę bardzo zabawne, bardzo błyskotliwe i bardzo takie, że z, po prostu z wielkim, z wielką ilością humoru.
Drugi tom e, po prostu jest o wiele lepszy, serio. Ja bardzo długo się wahałam, ale naprawdę niepotrzebnie, bo po prostu jak te książki sprawiają, że się uśmiecham, jak one są błyskotliwe, znaczy błyskotliwe, po prostu jakie one są zabawne, jakie przyjemne, one są takie, wiecie, to jest taka idealna książka, żeby po prostu się odmurzyć, więc jeśli szukacie jakiejś książki idealnie na jesień, idealnie na październik i chcecie coś poczytać o czarownicach, to naprawdę to będzie bardzo dobra pozycja. Bardzo Wam polecam. No, <laughs> nie wiem, co więcej powiedzieć, tylko po prostu no to było takie dobre. cztery i pół gwiazdki. Bardzo polecam. Naprawdę, jeszcze te ilustracje, jakby serio, bardzo miło mi było przeżyć tą historię i no czekam, aż Aneta Jadowska wyda kolejny tom, więc Aneta Jadowska, czekamy wszyscy. Teraz przeczytałam coś, co jakby nie mówiłam wam o tym zbytnio, znaczy, o, nawet mam zakładkę jeszcze. E, nie wiedzieliście, wiedzieliście, że to przeczytałam, ale nic więcej na ten temat nie mówiłam, czyli jest to książka Poskrom mnie, Tahereh Mafi, przeczytałam. Przeczytałam kolejny tom Shatter Me. Akurat tutaj nie będę, to jest też, nie będę wam mówiła fabuły, ponieważ jest to bezpośrednia kontynuacja innych wszystkich tomów i pozdrawiam wszystkie piękne patronki. Love patronki w ogóle. Wiedzieliście, w ogóle taki fun fact, wiedzieliście, że tutaj patronku, patronkami są, jest, jest aż cztery, są aż cztery Julki. <laughs> Ciekawe, ale dobra, już o, moja opinia, chyba akurat moja opinia jest troszeczkę zmienna od innych, ponieważ niektórzy twierdzą, że wow, to jest najlepszy tom Shatter Me, on był taki ekstra, taki fajny, taki super. E, moim zdaniem na pewno on się nie zalicza do moich ulubionych. Był on spoko, ale szału jakoś nie było, nie, ma, nie emocjonowałam się tak jak czasami i też w tym tomie troszeczkę mniej czułam ten klimat, który jest znany od Tahereh Mafi, ale może to dlatego, że po prostu byliśmy troszeczkę w tym tomie w trochę innych miejscach i wiecie, nie było, nie było jatki, nie było bójki, nie było, a, nie było, wiecie, e, tam rzeczy na śmierć i życie. Po prostu jakoś troszeczkę mniej mnie zaangażowała ta książka, mimo to i tak była dobra, jakby no, <laughs> jak wam nie zawiodłam się. Mimo że nie była taka ekstra jak na przykład Rozbudź mnie. W ogóle fun fact, wiedzieliście, że ja Rozbudź mnie oceniłam na cztery siedemdziesiąt pięć? Trochę się dziwiłam, ale w sumie z, z drugiej strony warto był, warto to było. Mimo to, no ten tom był spoko, ale mam nadzieję, że ostatni będzie najlepszy w ogóle. Guys, To już będzie ostatni tom. Ostatni tom to będzie po prostu koniec tej przygody. A, a w sumie nie, bo ja nie czytałam tych nowelek. Wy się mnie możecie zapytać, Aurelia, czemu ty nie czytasz tych nowelek, jak tak lubisz tą historię? Nie wiem, czemu ich nie czytam, nigdy nie przeczytałam żadnej, jakoś tak. Nie wiem czemu, ale no pewnie jak przeczytam już wszystkie tomy Dotknij mnie, to pewnie po prostu z samej takiej chęci wrócenia do tego świata sobie je po prostu przeczytam. Ale to dopiero wtedy, na razie <laughs> jakoś nowelek nie, nie zachęca. Teraz książka, która zawładnęła moim sercem i bardzo dużo na niej mieliście w y, ostatnim filmie, czyli w, we vlogu i co z tego, powiem wam i tak o niej. Kari Sato powraca, czyli najnowsza książka Taylor Jenkins Reid. Jak wiecie, ja Taylor Jenkins Reid bardzo lubię, przeczytałam od niej już cztery książki, brakuje mi jeszcze tylko z polskich na zawsze, ale z przerwą, ale jakoś nie słyszę o niej za dużo na Bookstagramie ani BookToku, więc nie jestem pewna, czy może po prostu ona jest gorsza, dlatego tak mało osób o niej lubi. Jeśli czytaliście, to możecie mi dać znać, czy faktycznie jest trochę słabsza. I tutaj powiem Wam od razu o fabule. Mamy naszą tytułową Kari Sato, która w wieku, która jest znana, jest najlepszą tenisistką na świecie, jaka może być. Wygrała y, wszystkie, wszystkie, za, wszystkie zawody. Ma dwadzieścia szelmów. Y, Jest też właśnie bardzo znana i w wieku trzydziestu lat przechodzi na emeryturę. I potem mamy, znaczy to w sumie ogólnie mamy od początku powiedziane, ale też na samym początku książki, kiedy ona ma trzydzieści siedem lat, jej, leko, jej rekord y, dwudziestu szelmów pobija pewna y, Nikki Chan. Y, I Kari Sato jest taką osobą, wiecie, bardzo zawziętą, <laughs> która ma całkiem wysokie ego i po prostu ona twierdzi, nie, ja jej nie pozwolę pobić mojego rekordu i po tam siedmiu latach emerytury mówi, że powraca na tam taki pewien okres czasów, żeby miała czas na pobicie tych szelmów, żeby po prostu ona miała na, nadal najwięcej tych szelmów. I od tego się zaczyna. Tutaj jest tylko parę stron, ponieważ od razu potem przechodzimy do historii przed, czyli o tym, jak nasza Kari Sato, dopiero o tym, jak tata ją dopiero co uczył trzymania rakiety, jak w ogóle pierwszy raz dotykała rakiety, jak patrzyła, jak ojciec gra. I mieliśmy tą historię, jak dużo musiała poświęcić, żeby dotrzeć tutaj na sam szczyt, a potem mamy jej historię, jak ona w teraźniejszości, kiedy ona naprawdę chce pobić te, żeby po prostu miała bez przerwy najlepszy rekord. Ta książka, jak już mówiłam na vlogu, jest dla mnie jedną z lepszych tego roku, jakby cztery siedemdziesiąt pięć gwiazdek na pięć. E, teraz troszeczkę Jakby teraz, już po przeczytaniu jej, troszeczkę mi się ułożyło i czasami się zastanawiam, czy to nie lepiej cztery i pół, ale no będzie to cztery siedemdziesiąt pięć, ponieważ słuchajcie, ja po prostu czytając tą książkę, ja przeżywałam tyle emocji, ja się tak emocjonowałam, ja się nie mogłam oderwać, była to dla mnie książka piekielnie ciekawa i tutaj właśnie jest idealnie, ponieważ słuchajcie, często jest tak w książkach, że wczytacie jakąś książkę, ponieważ w, w opisie jest, że ta książka ma w sobie bardzo dużo treści o tenisie i sięgając pod taką książkę, macie zamiar faktycznie czytać o tenisie, a nie zawsze to się udaje, a tutaj mogę Wam gwarantować, że o tenisie znajdziecie po prostu na każdej stronie. Na każdej stronie jest coś o tenisie i po prostu no to jest tak dobra historia, bo mimo że ta Kari Sato no nie ma najlepszego charakteru, to po prostu ja jej bez przerwy dopingowałam, ja po prostu mm, miałam takie dawaj, pobij ten rekord i tak po prostu bez przerwy jej dopingowałam, tak po prostu ja się emocjonowałam piekielnie tą książką, była naprawdę dobra, bardzo dobra, bardzo Wam polecam. Jedna z najlepszych, jedna z najlepszych książek Taylor Jenkins Reid i, i tak, no, no i bardzo polecam ogólnie. I no, była bardzo dobra. Dobrze, i teraz ostatnia książka, której nie mam, e, której nie mam po prostu ręcznie. <laughs> E, jest to książka, którą słuchałam w, w audiobooku. Jest to The Last Breath. <laughs> E, The Last Breath. Od razu Wam powiem o fabule. Mamy tutaj e, Hayley, która e, jest dwudziestojednoletnią e, kobietą, która studiuje medycynę i jest na właśnie na ostatnim roku studiów. I e, jej koleżanka pewnego razu twierdzi, słuchaj, ty jesteś za nudną dorosłą i daje jej listę tam paręnastu rzeczy, ogólnie tyle, ile jest rozdziałów, a nie pamiętam ile jest rozdziałów, chyba dwadzieścia ileś, ale nie jestem pewna. I w każdym rozdziale wykonuje jedno zadanie z listy, a pierwszym zadaniem, e, na pierwszej stronie tak naprawdę ono już było, e, miała za zadanie pocałować e, nieznajomego chłopaka i właśnie to robi w pierwszym rozdziale i wtedy poznaje właśnie naszego Huntera, czyli drugiego głównego bohatera. E, Słuchajcie, mm, no ta książka była jedną z gorszych, na pewno, na pewno jest od razu po Stary Człowiek i Morze, to no nie podobała mi się ona niestety. Była moim zdaniem za szybka, niedopracowana, było bardzo czuć, że to jest debiut i to zakończenie, ono było. I wydaje mi się, że było najlepsze z całej książki, ale i tak było średnie. Też wydaje mi się, że to zakończenie było takie, że wiecie, nie mogliśmy się ani go domyślić, ani nic innego, ani podobnego. Po prostu było takie, że nagle się pojawiło i ani ono mnie, nie wiem, jakoś nie wzruszyło, ani nic, ani nie...
Nic ze mną nie sprawiła ta książka, ani się nie cieszyłam, ani nic. Też jak wam mówiłam, jest piekielnie przyspieszona. Bardzo mało można odczuwać emocji, w niektórych scenach w ogóle bardzo ciężko moim zdaniem się po prostu... E, nie wiem, jak to nazwać, tak po prostu wciągnąć, tak wgłębić tą historię. Nie mogę teraz znaleźć tego słowa, ale no moim zdaniem po prostu była bardzo słaba. I nawet jak chcia... nawet sam romans, on był po prostu taki nijaki, on po prostu był, ale był on taki prosty. Też troszeczkę mi lektor nie siadł tego Huntera, ponieważ ten lektor właśnie męski, on czytał szybciej trochę niż, e, niż kobieta i po prostu musiałam sobie dawać na jeden mniej, bo, ina- bo inaczej nie rozumiałam totalnie jego słów, ale to po prostu już trochę wina audiobooka, ale tak, ogólnie to, <laughs> to nie polecam tej książki nikomu. Dobrze, moi drodzy, tym pozytywnym akcentem będziemy kończyć ten film. Dajcie znać, czy Wam się podobał, dajcie znać w komentarzach, e, ile Wy przeczytaliście książek w miesiącu i jak Wam się podobały. I co, ja się będę z Wami żegnała. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i teraz życzę Wam miłego dnia, bądź nocy, trzymajcie się, cześć!